Załęcze nigdy nie było takie samo. Wczorajszej nocy doktor Ballenstein po długich badaniach nad bananami stworzył Banansteina! Niestety doktor Ballenstein zmarł śmiercią tragiczną na śmierć. A Bananstein błąka się po ośrodku. I błąka, i błąka. Wywiad dowiedział się z badań Ballensteina, że Bananstein ma możliwość mutowania się ze zwierzętami człekokształtnymi. Ostatni raz widziany był nad Wartą, natomiast wywiad znalazł samą skórę.
A teraz czas na pogodę.
Cześć! Mija drugi dzień naszej wyprawy. Zimno, nieprzyjemno, żarcie niezłe. Śniegu nie ma, mrozu nie ma, Indianie wyginęli. Dzisiaj byli we wsi, ludziska w kościółku byli, modlili się. I co? Dzieciaki na głowie stają, chłopoki najbardziej, dziewuchy wcale nie gorsze. Zaraz tu przyjdą i będą dziwować. Zaraz tu przyjdą i będą dziwować.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni u Johnny'ego. W dzisiejszym odcinku naszego serialu będziemy przygotowywać spaghetti bolognese. Spaghetti bolognese to jest głównie pomidory, pulpy pomidorowe to są głównie. Tu mamy pulpy. Jeszcze również mamy przyprawy różne oraz mięso mielone, bo do spaghetti i kluski penne. To będzie penne bolognese. I do tego będziemy jeszcze potrzebować mięso. I to wszystko.
Mamy gotowe już spaghetti bolognese. Teraz podamy je naszym gościom.
Bardzo dobre, przepyszne. Pan Felikas. Jest bardzo dobre, pozdrawiamy.
Komu piosenkę, komu piosenkę, komu piosenkę, komu sentymentalną, tkliwą, banalną piosenka przyda
się w domu. Spaghetti z piosenką smakuje
jeszcze lepiej.
To, co się dzieje na tym obozie, przechodzi ludzkie pojęcie. A teraz czas na autopromocję.
Bunkrów nie ma, ale i tak jest smerfastycznie.
Strażnicy Granżady 3. Zło powraca. Kiedyś.
To już koniec naszych dzisiejszych wiadomości. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Dobranoc.